Cześć, dzień dobry. Dzisiaj synteza jądrowa. I co? I zaczynamy od razu od mechanizmów syntezy jądrowej. Sama synteza jądrowa to proces, w którym dwa lekkie jądra atomowe łączą się. I co wtedy powstaje? No powstaje oczywiście jedno cięższe jądro. Natomiast w tej reakcji uwalnia się ogromna liczba energii. Zgodnie z równaniem, tutaj może sobie przypomnimy, oczywiście równa się delta M razy C kwadrat. Oczywiście to E to można powiedzieć, że jest to energia uwolniona w procesie. Jeżeli chodzi o delta M, czyli zmianę masy, no to jest de facto różnica masy. Ona jest podawana zwykle w kilogramach. No i oczywiście mamy prędkość światła, czyli 3 razy 10 do 8 metra na sekundę. Podstawą syntezy jądrowej jest fakt, że masa powstałego jądra jest mniejsza niż suma mas reagujących jąder. Czyli to, co powstanie, ma mniejszą masę niż suma jąder, które ze sobą reagują. Natomiast, co ważne, no, ta różnica mas przekształca się w energię. Najczęściej wykorzystywaną reakcją syntezy jest fuzja deuteronu, można powiedzieć deuteru, będzie łatwiej, i trytu oczywiście, co prowadzi do powstania helu 4 i uwolnienia neutronu. Jeżeli chodzi o warunki, które są konieczne do zajścia syntezy jądrowej, no to oczywiście wysoka temperatura, jądra muszą poruszać się z odpowiednią prędkością, aby po prostu przezwyciężyć odpychanie elektrostatyczne między dodatnio naładowanymi protonami. I wymagana jest temperatura tam około, nie wiem, 10 do 7, 10 do 8 Kelwina. Oczywiście musi panować wysokie ciśnienie. Dlaczego? No oczywiście po to, aby zwiększyć gęstość cząsteczek w plazmie i zwiększyć częstotliwość zderzeń pomiędzy jądrami. No i kolejna rzecz, no to czas życia plazmy. No, To jest ważne, ponieważ no, reakcje muszą trwać wystarczająco długo, aby mogło dojść do dużej liczby fuzji. I teraz od razu przejdę może do tematu związanego z samymi reakcjami, czyli powiem trochę o energii reakcji syntezowych. I teraz tak, no, aby obliczyć energię uwolnioną w procesie syntezy, no to oczywiście należy wyliczyć deficyt masy. I to jest klucz. Czyli jeżeli weźmiemy reakcję deuteru i trytu, tak jak tutaj sobie pozwoliłem zapisać, no to powstaje Hel4 plus neutron. I masa deuteru wynosi tam 2,014, masa trytu to jest 3,016, masa helu 4 no to jest akurat dość łatwe, można ją z tablicy Mendelejewa sobie wyłuszczyć, to jest 4,002, czyli 4,2 tysięczne jednostki atomowej. No a masa neutronu to oczywiście 1,8 tysięcznych U. I teraz jeżeli sobie policzymy deficyt masy, ja tutaj już to zrobiłem wcześniej, no to wychodzi nam, że to jest około 20 tysięcznych U, czyli dwusetnych. No, ponieważ jedna jednostka masy atomowej no, odpowiada energii tam, o ile dobrze pamiętamy, 931,5 megaelektronowolta, no to energia uwolniona w tej reakcji no, będzie wynosiła właśnie to 18,6 MeV, które tutaj sobie pozwoliłem policzyć. No i oczywiście jeszcze przypomnienie, reakcje syntezy do najczęstszych takich, no to oczywiście fuzja deuteru z deuterem. Tutaj mamy tą reakcję Q to jest tutaj albo 3,27, można jeszcze alternatywną reakcję tutaj wypisać i będzie tam powyżej 4. Tutaj jest 4,03 MeV, ale dobrze pamiętam.
Czyli tutaj to jest O, a to jest równa się. Dobra, no tutaj z ciekawostek protonik powstaje. Mamy fuzję deuteru z trytonem, z trytem 17,6 MeV. No i fuzja ostatnia proton-proton, czyli mamy proton plus proton, powstaje deuter, elektron dodatni, czyli pozyton i nie antyneutrino, czyli tylko w tym przypadku, w przypadku neutrino elektronowe. No i ta fuzja proton-proton, ona zachodzi w gwiazdach. To dopisałem sobie tutaj. Dobra, jeżeli chodzi o energię aktywacji, bo to jest dość ważne, bo to jest po prostu ważne, nie ma dość ważne. No energia aktywacji, co to jest takiego? No to jest taka minimalna energia, która musi być dostarczona, no aby co zrobić? Oczywiście, aby pokonać odpychanie elektrostatyczne pomiędzy jądrami. I obliczamy ją właśnie z takiego wzoru. Tutaj podałem ten wzór. Co to jest Z? Tutaj dość prosty temat, no bo to są liczby atomowe. Liczby atomowe reagujących jąder, czyli Z1 pierwszego jądra, Z2 drugiego jądra. E w tym przypadku, właśnie to jest E, nie C. E to jest oczywiście ładunek elementarny. Co mamy jeszcze? Mamy R, czyli odległość. Tutaj mamy to R. Niechlujnie napisałem. Mogło się wydawać, że są zupełnie inne wielkości fizyczne. Ale to jest odległość, przy której następuje fuzja. To jest odległość fuzji. Odległość, przy jakiej występuje fuzja. Dobra, no i epsilon 0 to oczywiście przenikalność elektryczna próżni. I taki współczynnik reakcji syntezowych, który opisuje de facto szybkość reakcji fuzji, wyraża się takim wzorem. Czyli to można powiedzieć, że to jest szybkość reakcji fuzji N1 i N2. Trochę niestandardowo zapisałem, no ale to są gęstości cząstek deuteru i trytu w plazmie. Ten wzór można równie dobrze napisać tak bardziej klasycznie.
O, tak on zwykle wygląda. Czyli to są dwie gęstości tutaj, tak, czyli to i to. To są gęstości cząsteczek deuteru i oczywiście trytu, bo takie mamy tutaj izotopy. No, a tutaj mamy oczywiście nic innego, tylko przekrój czynny pomnożony przez średnią prędkość cząsteczek. Prędkość cząsteczek. Czyli tutaj jeszcze raz, to nie jest R, to jest V, tutaj jest też V. OK. I co? I mamy chyba komplet. Także krótki nam wyszedł filmik. Jeżeli ktoś będzie chciał rozszerzyć albo doprecyzować pewne rzeczy, bo nie wie skąd się wzięły, albo ma jakieś pytania do tej lekcji, to zapraszam oczywiście do umieszczania ich w komentarzu, postaram się odpisać. Dzięki serdeczne za dzisiaj i do usłyszenia. Cześć.